Pewnego razu, gdy nie miałem co zbytnio zrobić na moim komputerze, postanowiłem zagrać w grę, której wcześniej nie miałem. Słyszałem świetne recenzje gry Plants versus. Zombies, więc postanowiłem ją sprawdzić. Szukałem na torrentach i znalazłem tego, czego szukałem. Po zainstalowaniu otworzyłem. Znajdował się w folderze o nazwie Z-Plant. Zamiast nazywać się Plants versus. Zombies exe lub P V Z exe. Aplikacja została nazwana Deadplant exe. Kiedy ją włączyłem, wszystko wyglądało normalnie, poza kilkoma drobnymi różnicami, takimi jak to, że muzyka brzmiała nieco głośniej niż zwykle. Kiedy klikałem przycisk Adventure, nie wyświetlała się animacja ręki wznoszącej, wznoszącej się z ziemi, ani nie odtwarzał z-, związanego z nią efektu dźwiękowego. Poza tym wszystko było w porządku. Pierwszy poziom wydawał się trudniejszy niż zwykle. Nawet z jednym pasem do obrony. W końcu zombie zjadł jednego z moich peashooterów. Kolejny etap też wydawał się nieco trudniejszy. Zombie zaatakował trochę wcześniej. Zastanawiałem się, dlaczego ktoś niby spra- miał sprawić, że, że taka gra będzie o wiele trudniejsza. Mimo podniesionej trudności grałem dalej. Podczas przechodzenia przez kilka pierwszych etapów nocnych zauważyłem kilka dziwnych rzeczy. Niebo było raczej ciemne i burzowe niż czyste. Groby zamiast głupich lub kosmetycznych napisów miały imiona zmarłych niedawno celebrytów, takich jak Annie Winson. Domyśliłem się, że to jakiś hack gry i ktoś odpowiedzialny za to potraktował te napisy na nagrobkach jako żart, lecz dla mnie nie było zabawne. Za każdym razem, gdy używałem pogromcy grobów, wyskakiwał napis Dlaczego? Później w grze muzyka wydawała się zepsuta. Na poziomach mgły ton muzyki rósł z każdym poziomem aż do ostatnim, aż na ostatnim poziomie był prawie nie do zniesienia. Wtedy w pierwszym poziomie na, na dachu w miejscu muzyki był cichy szum. Z każdym poziomem szum stawał się coraz głośniejszy, aż stał się tak głośny, że musiałem w opcjach wyciszyć muzykę. Zamiast ostatniego poziomu z zombotem świecił się czarny ekran z białym tekstem mówiącym: dlaczego nam to zrobiłeś? Zastanawiałem się przez chwilę, co to może znaczyć. Potem gra doszła, potem gra doszła do poziomu, który na początku wyglądał jak trawnik, z wyjątkiem tego, że był o połowę mniejszy, a po drugiej stronie ekranu znajdował się kolej, kolejny trawnik, który był dokładnie jego lustrzanym odbiciem. Miejsce, w którym miały, miały wchodzić zombie, było puste.
Wybrałem następujące rośliny: Sunflowera, Peashootera, Reapera, Twin Sunflowera, Magic Mushrooma i Pumpkina. Miałem tylko osiem miejsc. Włączyłem muzykę z powrotem, ale okazało się, że na tym poziomie nie ma muzyki. Na początku poziom wyglądał normalnie i mogłem sądzić tylko i mogłem sadzić tylko na trawniku po lewej stronie. Miałem okazję posadzić, posadzić pięć sunflowerów, zanim cokolwiek się wydarzyło, a potem po drugiej stronie pojawił się peashooter, ale ten peashooter wyglądał, nie owijając bazę, w bawełnę, dość niepokojąco. Był czarno-biały, w miejscu oczu były ciemne, bezduszne pustki. W przeciwieństwie do większości creepypast, które czytałem, z oczodowni wypływała krew. Nie było czarnych źrenic patrzących w głąb duszy protagonisty, tylko ciemne dziury. Zaczął strzelać groszkami w Sunflowera, lecz groszki były, lecz groszki, którymi strzelał, wyglądały na szare i zgniłe. Skończyło się na zabiciu mojego Sunflowera, potem na pasie nad nim posadzono dwa sunflowery, które miały podobny wygląd co peashooter. Wtedy napa- wtedy napatoczyła mi się mała teoria, że są to, mo- że są to mogą być rośliny wcześniej zjedzone przez zombie. Za każdym razem, gdy zasadzono jedną z roślin po drugiej stronie, ekran nieco ciemniejszy i mniej nasycony. Liczba roślin była przytłaczająca. Wszystkie moje rośliny umierały tak szybko, że nie mogłem zasadzić nowych, a co dopiero zabić przeciwne rośliny. Wiedziałem, że nie ma szans, kiedy ekran był około dwa razy ciemniejszy niż powinien. Nasycenie zostało już zredukowane do skali szarości. Po chwili ekran był zbyt ciemny, aby go zobaczyć. W tym momencie moje rośliny zostały osłabione do zaledwie kilku sunflowerów i dyni. Ekran zaczął się rozmazywać i zatrzymał się w punkcie, w którym ledwo mogłem zobaczyć, co się dzieje. W końcu scena pogarszała się do tego stopnia, że cały ekran był czarny. W tym momencie usłyszałem chrząst, który pojawiał się, gdy zombie dociera do twojego domu. Zamiast no, normalnego krzyku, który jest odtwarzany, ekran po prostu stał się biały na około siedem sekund. Potem ekran zmienił się w pionową, pionowe czerwone i białe pasy i usłyszałem strasznie zniekształcony, krzykliwy dźwięk. Wtedy aplikacja wyłączył, wtedy aplikacja wyłączyła się, by po chwili wrócić mi na pulpit. Pojawiła się, pojawił się komunikat, który mówił kilka przypadkowych znaków, by bez określonego wzoru. Bardziej przypominało to i ua, i ua, ua, i ua, ua, i ua, ua. Zacząłem się zastanawiać, co to do cholery było? Z ciekawości ponownie otworzyłem aplikację. Ponownie pojawił się czarny ekran, potem biały ekran, potem czerwone, białe pasy i, i odtwarza ten sam krzykliwy głos, a następnie zam-, zamyka się.
Pozostawiając ten sam bezsensowny komunikat o błędzie. Po tym doświadczeniu nigdy nie piraciłem gier. Do teraz nie wiem, jaki był przekaz tego haka. Mam nadzieję, że pewnego dnia rośliny w waszym sąsiedztwie przestaną umierać.